Z dniem 2 września blisko 4,5 miliona uczniów przystąpi do nauki w roku szkolnym 2019-2020. Ten rok po wprowadzeniu nowej reformy przez Prawo i Sprawiedliwość to również po dwóch dekadach rok, w którym do szkolnych ławek nie zasiądą uczniowie z gimnazjów.
Już mówimy o szkole nie ponadgimnazjalnej, tylko ponadpodstawowej. Mamy dwa roczniki uczniów. Życzę Wam w tej szkole dobrych relacji, osiągania celów. Wszystkiego dobrego w nowym roku szkolnym 2019-2020.
Do szkół licealnych oraz techników przystąpią uczniowie z klas ósmych podstawówki oraz trzeciej, ostatniego rocznika klas trzeciej gimnazjum. Dla klas ósmych podstawówki, przypomnijmy, liceum będzie trwać 4 lata, natomiast dla gimnazjalistów 3 lata, a technikum dla ósmych klas trwać będzie 5 lat, natomiast dla gimnazjów 4 lata. Uczniowie ferie zimowe rozpoczną 10 lutego. Podczas apeli, które odbywały się we wszystkich szkołach, to właśnie tutaj między innymi bardzo mocno mówiono o wybuchu drugiej wojny światowej, która miała miejsce 80 lat temu, równo 80 lat temu. Wtedy tamtejsi uczniowie nie mieli możliwości przekroczenia progu. To też szkoła numer 2 imienia Kornela Makuszyńskiego wyszła z inicjatywą, aby te osoby przekroczyły dzisiaj próg w asyście dzisiejszych młodych uczniów. To oni wprowadzili tamtejszych bohaterów do tego oto właśnie budynku.
Jednak dzisiejsza uroczystość rozpoczęcia roku szkolnego jest jeszcze z jednego powodu bardzo szczególna. Z okazji 80. rocznicy wybuchu II wojny gościmy u nas w szkole ważnych gości. Osoby, które urodziły się w latach wojennych, którym nie było dane rozpoczynanie 1 września od edukacji szkolnej. Przekroczenie progu szkół przedstawicieli wojennego pokolenia w sposób symboliczny dokończy ich przerwaną przed 80 laty edukację.
Nowy rok szkolny rozpoczęty, zatem wszystkim uczniom oraz nauczycielom życzymy wszystkiego dobrego, oby jak najlepszych dni, jak najlepszych ocen. Ze Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Kornela Makuszyńskiego w Chojnie, Przemysław Kaweński dla chojna24.pl.